Nich zaś krzyż będzie niosło koło żywego różańca. Ludu kapłański, ludu królewski, zgromadzenie święte Panu. Odszedł pasterz od nas, zdroju wody żywej, Zbawca źródło łaski, miłości prawdziwej. Odszedł pasterz nasz, co ukochał lud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki cud. Gdy na krzyżu konał, słońce się zaćmiło, ziemia się zatrzęsła, wszystko się spełniło. Odszedł pasterz nasz, cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Godność kapłańska, uczy święty Efrem, przewyższa wszystko i mówi: kochajmy kapłanów, bo oni są przyjaciółmi dobrego Boga i wstawiają się za nami i za całym światem. Choć nie wiesz, o jakim kapłanie, czy jest godny urzędu, szanuj go dla przykazania Chrystusa. Bo jak nie traci wartości złoto, choćby się zanieczyściło w błocie, ani nie traci blasku najpiękniejsza perła wśród brudnych rzeczy, tak nie staje się brudnym kapłaństwo, choćby je otrzymał nawet człowiek niegodny. Kto zasługuje na ten wzniosły urząd i żyje w nim nienagannie, zyska życie wieczne i niewiędnący wieniec. Kto zaś odważy się sięgać po niego niegodnie, ściągnie na siebie ciemności zewnętrzne i sąd bez
Nie pozostał na Kalwarii, Ale w zwycięstwie poranka wielkanocnego wszedł w dzieje Kościoła i ludzkości. Był obecny w Koloseum Rzymskim. Był obecny w Katyniu. Towarzyszył żołnierzom Bitwy Warszawskiej w dwudziestym roku ubiegłego wieku. Zwyciężał w Auschwitz. Odniósł zwycięstwo śmierci księdza Jerzego sobie głęboko w sercach, że dziś byliście na drodze krzyżowej w naszym mieście, że daliście Chrystusowi i sobie piękny dar czasu wypełniony modlitwem i świadectwem naszej wspólnoty. Dziękuję wszystkim, którzy wspierali drogę krzyżową rozważaniem, śpiewem, niesieniem krzyża. Dziękuję tym, którzy troszczyli się o nasze bezpieczeństwo. Dziękuję wszystkim, którzy sprawili, że to dzisiejsze wieczorne nabożeństwo, jak ufamy, było pięknym darem uwielbienia Boga. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Przemożenie nasze w imieniu
Stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Ojciec, Syn i Duch Święty. Pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.